Arman Tsarukyan jest żałosny. Od jakiegoś czasu widzimy, że Arman cały czas mówi, że Ilia Topuria przed nim ucieka. Problem jest taki, że Ilia jest teraz mistrzem wagi lekkiej, czyli Arman Tsarukyan żąda title shota od UFC. Lecz pytanie brzmi, czy rzeczywiście na niego zasługuje? Ponieważ jego ostatnia walka odbyła się prawie półtorej roku temu i było to w podobnym czasie, kiedy Ilia Topuria zdobył pas wagi piórkowej, nokautując Aleksandra Volkanovskiego. I od tamtego momentu zdołał obronić swój pas, nokautując Maxa Hollowaya oraz zdobyć drugie mistrzostwo, nokautując Charlesa Oliveira. A to właśnie z Oliveirą zmierzył się Arman Tsarukyan w swojej ostatniej walce. Starcie to odbyło się w kwietniu 2024 roku i Arman Tsarukyan wygrał tą walkę poprzez niejednogłośną decyzję sędziów. Ten zawodnik został prawie skończony w pierwszej oraz trzeciej rundzie przez Charlesa Oliveirę, czyli tego samego gościa, który miesiąc temu został brutalnie znokautowany przez Ilię Topurię. Czy uważacie, że gościu, który ostatnią walkę stoczył 16 miesięcy temu i na dodatek była to bardzo bliska walka, którą wygrał przez niejednogłośną decyzję sędziów, zasługuje na walkę o pas? Poza tym brak aktywności to jest tylko jeden z mniejszych powodów, dlaczego Arman Tsarukyan nie zasługuje na walkę o pas. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w styczniu tego roku Arman Tsarukyan dostał walkę o pas. Było to bardzo wyczekiwane starcie z Islamem Machaczewem. Wiele osób uważało, że Arman da najcięższą walkę Islamowi w całej dywizji. Dlatego też starcie to było bardzo wyczekiwane. Jednakże dosłownie na jeden dzień przed galą Arman Tsarukyan skrzywdził swoje plecy, przez co wypadł z tego starcia. I można powiedzieć, że zniszczył tą galę. Po takiej sytuacji sam Dana White powiedział, że Arman Tsarukyan nie dostanie walki o pas.
Where does Tsarukyan move from here?
Tsarukyan's, I mean, there's going to be a lot of changes going on here, and you have to take these opportunities when you have them. He didn't, and we'll see how this plays out over the next year.
Do you think he goes for does he take another fight or does he go straight to another title shot?
No, he'll take another fight.
I najlepsze jest to, że Dana White wielokrotnie wyraził swoje zdanie.
Going back to the drawing board with Arman, kind of tell us about what that looks like. What are you going to kind of envision?
I don't know. He's not getting a title shot, so that means he's going to have to fight his way back to the title.
Nie rozumiem, czego więcej potrzebuje ten zawodnik, żeby zrozumieć, że nie dostanie title shota i że musi zawalczyć z kimś innym, aby w ogóle były o nim konwersacje. No bo człowieku, kiedy kompletnie spierdoliłeś event UFC i sam szef UFC mówi ci, że nie dostaniesz title shota, no to raczej tak będzie. Poza tym zaledwie miesiąc temu, kiedy Ilia Topuria znokautował Charlesa Oliveira, Arman Tsarukyan był zapasowym zawodnikiem, jakby Ilia Topuria albo Charles Oliveira dostali kontuzji albo nie zrobiliby wagi. Wtedy dziennikarz spytał się go, co teraz będzie z Armanem, na co Dana White wyznał, że Arman przed walką z Islamem wcale nie dostał kontuzji pleców, tylko po prostu nie mógł zrobić wagi.
With Arman Tsarukyan weighing in as the backup, is he getting back in the good graces with you and the?
Well, it's not about getting back in the good graces. It's about the guy had the opportunity to fight for a title and didn't make weight. It's just, I mean, You couldn't fuck up anything worse than that.
I o to mi właśnie chodzi. Sam Dana White powiedział, że po tym, co Arman zrobił, zwyczajnie nie dostanie title shota. Lecz ten cały czas zachowuje się, jakby Ilia Topuria był Jonem Jonesem, a on by był Tomem Aspinallem. Cały czas mówiąc, że Topuria przed nim ucieka i wrzucając takie filmiki do internetu.
Ilya, stop running, Ilya. Stop running, Ilya. Good boy. I'll make it quick, no worries. Good boy.
Oraz wrzucając posty na Instagrama z takimi opisami jak ja nadal trenuję, a Ilia cały czas ucieka. Albo wrzuca nagranie, kiedy znokautował Beneila Dariusza i mówi, że Ilia jest cipką, która przed nim ucieka. I ogólnie cały czas próbuje dostać walkę z Ilią. Gościu, czego ty jeszcze nie rozumiesz?
He's not getting a title shot, so.
Uważasz, że Ilia, który bił się miesiąc temu, unika z tobą walki? W takim razie ty unikasz MMA od 16 miesięcy. Poza tym uważasz, że Ilia, który znokautował Charlesa Oliveira w 2 minuty, boi się ciebie, kiedy ty stoczyłeś bardzo bliską walkę z Charlesem Oliveirą i zostałeś przez niego praktycznie dwa razy skończony. W pierwszej rundzie uratowało cię to, że spodenki ci się zsunęły, a w trzeciej rundzie to, że po prostu się skończyła. I nie zrozumcie mnie źle, jak najbardziej uważam, że Arman Tsarukyan jest najcięższą walką dla Ilii Topurii w wadze lekkiej, ale zdecydowanie nie uważam, że Ilia przed nim ucieka. Także podsumowując, aby dostać walkę o pas, Arman musi stoczyć jeszcze jedną walkę z jakimś innym zawodnikiem. Tylko problem jest taki, że Arman po prostu nie chce z nikim walczyć. Nawet sam Mateusz Gamrot wyzwał go do walki. Przestań szukać łatwych walk, szczególnie z klaunami. Bez ambicji nigdy nie będziesz mistrzem. Masz szansę mi się zrewanżować, więc zaakceptuj walkę. A oczywiście co zrobił Arman? Nie zaakceptował walki.
Предложили бой в Абу-Даби в июле, главный бой вечера, но я отказался из-за того, что они соперника предлагали того, с кем я не хотел драться, то есть ниже рейтингом. И я не видел смысла с ним драться, только из-за денег в ММА смысла нету мне драться. Мне надо драться минимум из топ-5 и 6, чтобы выиграть и сказать, что да, гарантированно я буду драться за титул. Просто так драться смысл, я номер один, и давать кому-то подарок, чтобы с номером 10 драться. Ну, то есть мне никто такой подарок не давал, когда я был топ-10. То есть я просто так свое место не хочу отдавать.
Także Arman mówi, że Ilia przed nim ucieka, ale on ucieka przed Mateuszem Gamrotem. Arman powiedział, że nie chce się bić z kimś, kto jest tak bardzo niżej od niego w rankingu i że jeśli już, to zawalczy z kimś w top 5 albo top 6. Zgadnijcie, jaki numer ma Gamrot. Mateusz Gamrot jest numerem 7 w dywizji lekkiej. Czy logika Armana ma tu jakikolwiek sens? Bo moim zdaniem nie. Poza tym oprócz Islama Makaczewa, Mateusz Gamrot jest jedyną osobą w UFC, która pokonała Armana Tsarukana, więc to byłaby idealna okazja, aby się odegrać. Ale jak widać, Arman Tsarukyan po prostu boi się Mateusza Gamrota. Ogólnie jedna rzecz, którą ostatnio zauważyłem w wadze lekkiej, to jest to, że dosłownie nikt nie chce się bić z Mateuszem Gamrotem. Jak widać, każdy boi się naszego Polaka rodaka. I Mateusz jest ogromnym postrachem wagi lekkiej. Nawet Justin Gaethje, kiedy miał się zmierzyć z Danem Hookerem i Dan Hooker wypadł z tej walki przez kontuzję, został wyzwany do walki przez Mateusza Gamrota. Lecz to samo zrobił wtedy Rafael Fiziev. I jak już każdy wie, Justin Gaethje wybrał Rafaela Fiziewa, ponieważ wiedział, że to jest znacznie łatwiejsza walka. Paddy Pimblett tak samo, pomimo tego, że jest niżej w rankingu niż Mateusz Gamrot, nie chce się z nim bić.
I must ask you about About Mateusz Gamrot, about the possible fight.
Walczysz w kategorii lekkiej, więc muszę cię spytać o Mateusza Gamrota i możliwą walkę z nim.
Mateusz wrote to you that he would like to fight with you, but you don't want to fight with Mateusz, or no?
Mateusz chciał walczyć z tobą, ale odmówiłeś. Do tej walki może jeszcze dojść?
Is it possible, that fight?
I don't care about Mateusz. Nobody cares about Mateusz.
Nie obchodzi mnie Mateusz, on nikogo nie obchodzi.
He's a boring fighter that nobody likes.
Jest nudnym zawodnikiem, którego nikt nie lubi.
So why would someone like me fight him?
Dlaczego ktoś taki jak ja miałby z nim walczyć?
I'm fighting someone who's the rank above him.
Przede mną pojedynek z zawodnikiem, który jest wyżej w rankingu.
Once I beat Chandler, I'm not looking down, I'm looking up.
Jak pokonam Chandlera, to nie będę patrzył na zawodników, którzy są niżej, a Mateusz będzie za mną.
You know what I mean? He's going to be beneath me.
Ja rozumiem, że Paddy Pimblett jest dużą gwiazdą i nie musi się bić z Gamrotem, aby pójść wyżej w rankingach, ale bądźmy szczerzy, widać, że Paddy nie chce mieć z nim nic do czynienia. Prawda jest taka, że wiele zawodników wagi lekkiej unika Mateusza Gamrota. Nawet sam Benoit Saint-Denis, który jest numerem 13 w rankingu, odrzucił walkę z Gamrotem, który jest numerem 7, a wziął walkę z typem, który jest poza rankingami.
Sure, if UFC give me this offer, I can fight with him. But to be honest, like many fighters pull turn down fight with me. Right now, I will fight with guy without ranking. So next fight, I would like, if I won or if I smash somebody this May 31, I would like someone from top 10.
Nawet Charles Oliveira w swojej kolejnej walce zmierzy się z Rafaelem Fizievem, który z ostatnich swoich czterech walk wygrał jedną. Natomiast taki Mateusz Gamrot dla odmiany w ciągu ostatnich czterech walk przegrał zaledwie jedną. I to jeszcze z Danem Hookerem niejednogłośną decyzją sędziów. Więc po prostu nie rozumiem, dlaczego Rafael Fiziev dostaje szansę na walkę z Oliveirą i UFC robi wszystko, żeby Gamrot, który jest wyżej w rankingu, takiej szansy nie dostał. I ja rozumiem, że Gamrot nie jest jakoś bardzo medialny, ale musimy się zastanowić, czy UFC to jest tylko i wyłącznie show, czy też sport. Ponieważ rozumiem, że czym bardziej ekscytujący jesteś, tym lepiej traktuje cię organizacja. Ale nie zapominajmy, że jest to organizacja sportowa, a w taki sposób sportowe organizacje po prostu działać nie powinny.